To jest podcast Zacznij od pasji, odcinek 6. Jak napisać i wydać swoją książkę samemu. Cześć i dzień dobry, witam Cię w szóstym odcinku podcastu Zacznij od pasji. Ja nazywam się Mateusz Janiec i w tej audycji przedstawiam skuteczne sposoby na rozwój Twojej pasji. Jeśli potrzebujesz poradników, inspiracji i motywacji do rozwoju, to jesteś w dobrym miejscu. Super, cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Był troszeczkę przerwa, jeśli chodzi o publikowanie podcastu. Dostałem od Was kilka wiadomości o tym, że fajnie by było, gdybym powrócił do podcastu Zacznij od pasji. No i tak też się stanie. Ogromna prośba dla Ciebie dzisiaj. Napisz mi proszę pod spodem, gdziekolwiek to oglądasz, albo gdzieś na mailu, albo na social mediach, jakieś pomysły, które chcesz, abym poruszał właśnie w temacie tego podcastu. Partnerem kanału jest FOTOFORMA, profesjonalny sklep foto, wideo. A dzisiejszym tematem będzie, jak napisać książkę swoją pierwszą, jak ją wydać samemu i jak do tego w ogóle podejść, czy to jest możliwe i czy to jest takie trudne. Moja przygoda z książką właśnie rozpoczęła się w 2018 roku. Napisałem ją sam, wydałem sam, dystrybucję i sprzedaż też spadła na moje barki. Zrobiłem przedsprzedaż, no i mam już sprzedane 2000 egzemplarzy tej książki, co dla mnie jest ogromnym, ogromnym sukcesem. Może się wydawać to mało dla niektórych, ale uważam ja osobiście dla siebie, że to jest bardzo, bardzo dobry wynik. No i na koniec podam, ile to wszystko kosztowało i czy warto to zdecydowanie zrobić. A więc pierwszy punkt, który warto to sobie poukładać, ten cały proces, jest taki, aby z marzenia, którym jest napisanie swojej pierwszej książki, wprowadzić to niejako w czyny. A to nie jest nic magicznego, nie musisz, nie wiem, zamieszkać w domku nad jeziorem, nie musisz jechać w góry, gdzie tam poczujesz wenę i tak dalej, i tak dalej. Robi się to po prostu w międzyczasie, między z naszymi obowiązkami, które mamy na co dzień. Otóż ważne, aby wygospodarować sobie już, masz ten swój cel, no nie, napisania książki, no to pomyśl sobie, że okej, dobra, to w tym roku napiszę i wydam swoją pierwszą książkę. I koniec, kropka, niech to będzie taki cel, który musisz zrobić. Dobra, książka składa się przeważnie gdzieś, ja mówię o takiej poradnikowej książce w okolicy 200 co najmniej stron, więc musisz sobie te 200 stron napisać. No i dajmy na to, podzielisz sobie to na codzienne pisanie od poniedziałku do piątku, no to Musisz sobie założyć cel, że napiszę, nie wiem, 2-3 strony takiej książki, no i wyjdzie ci, ile dni będziesz nad tym pracować. Na początku, gdy piszesz sobie, ja proponuję to zrobić, nie wiem, w dokumentach Google, żeby mieć dostęp tak naprawdę z każdego urządzenia i w każdym miejscu. Nie skupiaj się wtedy na edycji tekstu, ponieważ to zabierze ci cenny czas. Ty pisz, pisz, pisz to, co masz napisać, to, co chcesz przekazać, pisz w odcinkach czasu, które sobie tutaj właśnie założysz. No i zdecydowanie nie skupiaj się na poprawianiu edycji tekstu, czyli pogrubianiu niektórych różnych rzeczy, dodawaniu nagłówków, dodawaniu akapitów itd., itd. Pisz raczej ścianą tekstu, tak żeby jak najszybciej to, co masz w głowie, wylać na papier, a dokładnie rzecz ujmując na dokument, w tym przypadku na przykład Google. No i nie skupiaj się na błędach. Jeśli tam gdzieś podkreśla ci błędy jakaś wtyczka bądź właśnie program do pisania tekstu, no to nie skupiaj się na tym, przyjdzie czas zdecydowanie na poprawę tych błędów, a to dzięki temu, że nie będziesz się skupiać na błędach, na jakichś interpunkcjach, na tego typu rzeczach, spowoduje, że tego tekstu będziesz pisać zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Drugi punkt to zbieraj materiały i porządkuj te materiały. Zbierz te wszystkie materiały, które gdzieś masz po latach praktyki w twojej dziedzinie, czy to artykuły, czy to inne książki, czy nie wiem, podcasty, filmy i tak dalej, i tak dalej. Zbieraj to w jednym katalogu, tak aby mieć do tego dostęp szybko i bardzo szybko znajdziesz po prostu niektóre zagadnienia, które chcesz sobie przypomnieć, ponieważ gdy będziesz mieć to rozstrzelone po całym internecie, to znowu zdecydowanie bardzo dużo czasu stracisz na to, aby to odnaleźć. A nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, aby jak najszybciej swoją wiedzę przelać na właśnie karty twojej książki. No i gdy będziesz mieć zebrane te materiały, ustal sobie taki spis treści, zakres książki, który będzie obowiązywał. On będzie ewoluował i to nie będzie sztywne po prostu takie, że raz ustawisz po prostu spis treści i to jest tyle. Nie, on ma ewoluować, stwierdzisz, że okej, tu coś dodamy, teraz pasuje nam dodać jakiś nowy rozdział, o, gdy to pisałem, no to przypomniało mi się o tym i tak dalej, i tak dalej, więc wtedy ten spis treści troszeczkę się rozszerza, no i super, że właśnie będziesz mieć taki zarys, taki szkic książki, który musisz stworzyć. Wtedy wiesz, na czym się skupić i właśnie robisz to znacznie, znacznie szybciej. Jeśli chodzi o grafiki i zdjęcia, to podobnie, miej to w jednym folderze, najlepiej niech to będzie w jakiejś w jakimś dysku Google może, żeby właśnie to było bezpłatne dla ciebie, ale dostępne z wielu miejsc. No i miej tam właśnie osobne foldery, w których posegregujesz sobie pewnego rodzaju grafiki, zdjęcia do tej twojej książki, ewentualnie jakieś pomysły na grafiki, ponieważ może nie będziesz chcieć tego stworzyć samemu czy samej, no to te pomysły też niech będą w jakimś pliku dostępne właśnie w jednym miejscu. Zdecydowanie polecam Ci, mamy 2023, ja gdy pisałem swoją książkę, był rok 2018, no i nie było jeszcze AI tak rozwiniętego jak teraz. W ogóle praktycznie wtedy nie było. A teraz naprawdę można sobie pomóc w pisaniu książki za pomocą właśnie sztucznej inteligencji. Nie mówię, żeby pisać przy pomocy po prostu sztucznej inteligencji całą książkę, ale niech właśnie pytaj, wprowadzaj różne komendy, na przykład wciel się w copywritera, wciel się w pisarza książek poradnikowych z 10-letnim stażem, który napisał 15 książek. Napisz mi spis treści do książki tej i tej, nie wiem, zajmuję się nie wiem, tresurą psów, albo na przykład, nie wiem, chcę projektować ubrania i tego typu rzeczy. W zależności jaka jest twoja pasja, tam właśnie wpisuj te komendy w ten sposób, aby sztuczna inteligencja wcieliła się właśnie w tego typu osobę z już wielkim doświadczeniem. No i drąż ten temat. Jeśli odpowie ci takimi informacjami, które są dla ciebie zadowalające, ale nie do końca, no to drąż ten temat. Napisz, że o, to jest w stylu napisane bardzo słabym, popraw to pisząc w stylu takim i takim. I wtedy dzięki temu będziesz mieć też taką bazę, na której możesz też pracować i te swoje notatki, które robisz w dokumentach Google i to, co ty piszesz, łączysz właśnie z tymi rzeczami, które sztuczna inteligencja pomoże ci w tworzeniu twojej książki. Miksuj to po prostu zdecydowanie te dwie rzeczy. Gdy masz już całą treść tej książki, złóż to wszystko w całość. Ale nie mówię o tym, żeby to składać samemu, bo na to przyjdzie za chwileczkę czas i bardzo ważna kwestia, w którą trzeba zastosować, ale tak mniej więcej, gdzie tak poukładać tę książkę, aby wyglądała ona już w taki sposób, który tobie odpowiada. Ja zdecydowanie polecam przeczytać wiele książek, nakupić tych książek, żeby mieć jakieś odniesienie do innych książek, jak to jest wydane, jak to jest poukładane i tak dalej, i tak dalej. I warto to sobie już wtedy na tym etapie poprawić. I jeszcze jeśli chodzi o jakieś tam interpunkcje, ortografy, to też możemy zostawić jeszcze na tą właśnie chwilę, ponieważ na początku dajemy cały tekst tej książki Do redakcji, czyli gdy mamy sobie poprawiony już mniej więcej ten tekst i rozłożony tak, jak chcemy rozłożyć, zlecamy to redakcję tą książki. Redaktor książki powoduje to, że poprawia zdecydowanie taką jasność, klarowność tej książki. Redaktor potrafi zdefiniować, zidentyfikować właśnie fragmenty tekstu, które mogą być niejasne dla czytelnika, no i poprawić, aby treść była łatwiejsza do zrozumienia, co jest świetne, prawda? Ponieważ nie każdy z nas umie pisać tak ciekawie, żeby to się dobrze czytało. Zdecydowanie redaktor też poprawi błędy, poprawi spójność tej książki. Redaktor dba też o spójność w narracji, stylu i używanych terminach, co zapobiega zamieszaniu i ułatwia czytelnikom śledzenie historii, którą opisujesz. Usprawnienie struktury. Redaktor też może zaproponować zmiany w strukturze książki, takie jak reorganizacja jakichś rozdziałów czy poprawa logicznego układu treści, co może sprawić, że ta książka będzie bardziej płynna i przystępna. No i może też zmienić właśnie język i styl tej książki, tak aby właśnie było to zdecydowanie ciekawsze do czytania. Ja jak dałem do redakcji też swoją książkę, no to zdecydowanie byłem pod wrażeniem osoby, która to zredagowała. Po redakcji tekstu otrzymujesz taki właśnie swoją książkę już w PDF-ie i widzisz, czy tam jeszcze w dokumentach jakiś Worda czy Google, no i widzisz poprawę tej redakcji i mówisz, wow, ale super, ktoś to poprawił. Czyli tak naprawdę niektórzy dyktują do dyktafonu to, co chcą napisać w książce, a redaktor robi z tego książkę tak naprawdę, czyli przepisuje to na tekst, poprawia stylistycznie, żeby to się dobrze czytało, żeby dobrze było stylistycznie napisana ta książka i tak dalej, i tak dalej. Potem przechodzi to do korekty. Korektor co robi takiego? Jest to też bardzo ważny element, ponieważ pewnie wielokrotnie zdarzyło Ci się wyłapać jakieś interpunkcje, jakieś końcówki, które brakowało w książce, w danych akapitach, albo coś, jakieś błędy po prostu takie wizualne. Czyli korektor poprawia właśnie błędy językowe, interpunkcje, ortografy, jakieś brakujące przycinki, kropki, kreseczki, myślniki i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo ważna kwestia, więc już na drugim etapie jest też poprawiana Twoja książka. Gdy otrzymasz już też plik od redakcji korekty, no to bardzo ważny teraz jest moment, gdy dajemy naszą książkę do składu. Skład książki to inaczej prawidłowe ułożenie i sformatowanie tekstu do druku. Polega on na realizacji kilku przyjętych zasad, które pozwolą czytelnikom skupić się przede wszystkim na treści materiału, a nie na literach i układzie tekstu. Czyli ten, kto robi skład, Podpowie Ci, że ok, tą tabelkę robimy na tej stronie, tutaj coś przeniesiemy, tutaj zrobimy w ten sposób, tak żeby to się dobrze po prostu czytało i dobrze było rozłożone właśnie już w układzie książki, czyli mamy już wybrany tak naprawdę rozmiar książki, mamy wybraną już drukarnię, o której za chwileczkę przejdziemy, no i wiemy, jakie parametry ta książka ma mieć i to mówimy osobie, która składa nam książkę i ona nam pomoże tak dopasować takie szablony po prostu wyglądu tych stron, żeby to było spójne i bardzo, bardzo czytelne. W międzyczasie robimy projekt okładki, możemy to robić samemu. Ja proponuję zlecić to grafikowi. No i tu jest uwaga, ja zrobiłem w ten sposób, że przeszedłem się do Empiku i wybrałem jakieś 10 książek, które mi się bardzo podobają. Przeglądnąłem je wszystkie. Z tych 10 wybrałem 3-4, które kupiłem i miałem je w domu, żeby je przeanalizować dokładnie, jak są zrobione. Okładka, czy twarda okładka, czy nie twarda. Kto wydał tą książkę, kto robił druk tej książki, jaka drukarnia, kto robił skład. Na ostatniej stronie książki jest coś takiego jak właśnie jakie jest wydanie tej książki, kto jest odpowiedzialny za projekt okładki, kto jest odpowiedzialny za skład, redakcję i tak dalej, i tak dalej. W moim przypadku no to skład robił Dawid Kwoka, redakcję eKorekta24, Adam Osiński, korektę robiła Sylwia Stojak, też z eKorekta24. Drukarnię wybrałem, drukarnię Kolonel, której po prostu już niestety nie ma. No i projekt okładki to Paweł Panczakiewicz. Bardzo zadowolony jestem ze współpracy tych osób, tych firm i zdecydowanie to pomogło mi przyspieszyć ten proces i zrobić to zdecydowanie profesjonalnie. No i tak jak wspomniałem, wiemy już, mamy te trzy książki, które wybraliśmy w tym Empiku. No i widzimy z jednej, że tu jest świetne zdjęcia, w ogóle wow, tego tak chcę zrobić ten swój poradnik, w ogóle taki papier fajny, jak to się fajnie czyta. Patrzysz, gdzie była drukowana ta książka, dzwonisz, piszesz maila do tej drukarni i mówisz, że ta i ta książka mi się podoba, w takim stylu chcę mieć to zrobione, taki papier i takie wszystkie parametry. No i drukarnia odpowie ci, jaki nakład chcesz tej książki zrobić. No i wtedy wstępnie wyceni ten cały projekt. Ja proponuję napisać do kilkunastu drukarni, ponieważ część po prostu cię zleje, ponieważ będzie to za mały nakład na ich pracę, ale część odpowie ci i da ci wycenę. Ja wybrałem taką drukarnię. Zaraz powiem o kosztach, jakie to wszystko wygenerowało. I pierwszy mój nakład to wybrałem 1000 książek. Wydawało mi się to dużo bardzo, że ja cię kręcę, jak ja to widziałem na żywo, te 1000 książek, przyszło mi to do domu. To było strasznie, strasznie dużo tego. Po prostu kilka metrów kwadratowych zajmowały mi te książki. No i dzięki temu, że wybrałem sobie taką książkę, która gdzieś tam w tym Empiku zobaczyłem, że mi się podoba, no to w podobnym stylu była moja zrobiona. Następnie bardzo ważne to już jest sklep i sprzedaż tej książki. Zanim ja w ogóle zacząłem pisać książkę, opublikowałem na swoich mediach społecznościowych właśnie post ze zdjęciem przy maszynie do pisania, że piszę swoją pierwszą książkę, że w ogóle to jest dla mnie jakiś kosmos, co teraz robię, ale chcę spełnić swoje marzenie, napisać swoją pierwszą książkę, która będzie o fotografii dzieciaków, bo wtedy bardzo dużo miałem tych sesji fotograficznych, a chciałem przekazać wiedzę tak naprawdę rodzicom, opiekunom dzieciaków, którzy chcą mieć piękne zdjęcia właśnie tych swoich pociech i aby oni mogli sami właśnie swoimi siłami zrobić też piękne zdjęcia. Więc napisałem o tym na swoich mediach społecznościowych, no i stało się po prostu jakieś cuda, ponieważ zaczęły osoby mi pisać gratulacje, wow, w komentarzach, jakieś tam straszne statystyki miał ten, strasznie dobre statystyki miał ten post. No i bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo lajków i do każdej osoby, która napisała mi komentarz, czy też dała like, napisałem prywatną wiadomość, że dzięki serdeczne za wsparcie, jest to bardzo miłe. No i mam taką ogromną prośbę, jeśli interesuje Cię ten temat, to byłoby mi naprawdę ogromnie miło, gdybyś zakupił, czy też zakupiła, bo to w zależności do kogo pisałem, to pisałem imiennie, z imienia po prostu tej osoby, że byłoby mi bardzo przyjemnie, gdybyś zakupiła tę książkę w przedsprzedaży. Normalnie cena będzie tam 69 zł plus przesyłka, a dla Ciebie 10 zł jest rabatu, czyli za 59 zł, no i koszty przesyłki za darmo w przedsprzedaży. Czy chciałabyś po prostu zakupić tą książkę w przedsprzedaży, byłoby mi bardzo, bardzo super i byłoby to dla mnie jakiś dowód, że warto napisać tą książkę. Co to spowodowało? Spowodowało to to, że zanim napisałem książkę i ją wydałem, miałem sprzedanych już 100 egzemplarzy książki i dla mnie to był szok, mindfuck taki. Ja cię kręcę, czyli ja tutaj za 6 dyszek sprzedaję książkę, której jeszcze nie ma. Nie mam w sumie takiej wielkiej społeczności, tylko gdzieś znajomi, osoby, które gdzieś były na sesjach i tak dalej, i tak dalej, z którymi się znałem. 100 osób kupiło książkę, jak łatwo policzyć, za 6 dych, otrzymałem 6000 złotych, które mogłem przeznaczyć na właśnie tę pracę. Za chwileczkę opowiem, co, ile po prostu kosztowało. No i gdy właśnie takie coś zrobisz, no to już masz taki też bat nad sobą, że ty musisz skończyć tą książkę, bo się na przykład zadeklarowałeś, że robisz tą książkę, nie wiem, w 4 miesiące, jest na przykład, nie wiem, maj, no to do października, do września będzie już gotowa książka. No i później, gdy już masz już gotowe książki i przychodzą do ciebie, no ważne zdecydowanie, żeby mieć sklep taki internetowy, warto to zrobić, można to zrobić na różne sposoby, przy pomocy na przykład wtyczki do WordPressa, WooCommerce lub za pomocą platform już takich gotowych, na przykład Sales CRM, Shoper, Shoplo, jest wiele tych platform takich, w których masz gotowe sklepy na książkę. Ja proponuję zrobić po prostu taki landing page, czyli taka jedna strona, którym celem jest zakup książki. Nie ma tam żadnych menu, nie ma żadnych innych produktów, tylko jest taki właśnie landing page, czyli taka strona lądowania to się nazywa. No i tam wszystko opisane po prostu, co jest ta książka, w czym ona pomoże, co ci da wiedza z tej książki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest na jednej stronie takiej wielkiej opisane z tą książką. Oczywiście trzeba zintegrować płatności i przesyłki, czyli tutaj jakiś PayU czy też TPay. Zdecydowanie trzeba mieć z nimi umowę, żeby móc przyjmować płatności online, żeby ktoś mógł sobie zapłacić blikiem, czy też swoim bankiem, czy też, no nie wiem, PayPalem i po prostu różnymi ulubionymi swoimi ulubionymi płatnościami. No i oczywiście przesyłki, czyli wysyłka do paczkomatów i tak dalej. Można ten proces też oddelegować, czyli nie trzeba się zajmować temu samemu. Oczywiście, gdy rozpoczynasz, chcesz to robić, nie wiem, tam w kilkudziesięciu egzemplarzach, w kilkuset egzemplarzach i chcesz się zajmować pakowaniem książek i wysyłkiem samemu, no to spoko, ale też można, jeśli to wypali i będzie duża po prostu sprzedaż tych twoich książek, no to można ten proces oddelegować. Ja też to przetestowałem w firmie Imker. Nic nie mam z tego, że mówię o nich, po prostu byłem zadowolony tam z jakości obsługi, czyli cały nakład poszedł z drukarni do tych magazynów tej firmy, no i tam oni mieli dostęp do mojego sklepu internetowego i jak tylko wpadło zamówienie, na przykład w środę do godziny 14, no to to zamówienie było pakowane, ktoś pakował tą książkę, drukował list przewozowy, przyklejał i ta książka wędrowała już do osoby, na drugi dzień była już u osoby, która zamawiała ten tę książkę. No i ta firma też oczywiście wysłała maila do tej osoby, że książka jest wysłana i tak dalej, czyli taka obsługa tych zamówień i wysyłka, czyli tak naprawdę możesz zautomatyzować ten proces w ten sposób, że ty nie widzisz książek, a one są po prostu wysyłane, jak tylko wpadnie po prostu zamówienie, co jest mega super świetne przy większej ilości książek, no bo wiadomo, to też kosztuje. No i a propos kosztów, no to na sam koniec podam, jak to wyglądało u mnie. Jest to bardzo w sumie nie takie trudne wydać samemu książkę, czyli to był taki self-publishing, czyli napisałem ją, wydałem sam, czyli nie miałem wydawnictwa, ponieważ gdy chcesz mieć wydaną książkę przez wydawnictwo, no to liczysz się z tym, że gdy na przykład książka kosztuje właśnie 69 zł, wezmę sobie kalkulator, 69 zł, no to ty w najlepszym przypadku będziesz mieć 5-8%, liczmy na to 8% z ceny zakupowej książki, czyli 5,50 masz po prostu z każdej książki, jeśli ona się sprzeda. No nie jest to takie po prostu sexy, ponieważ zauważ, ten cały nakład 1000 sztuk, który dla mnie wydawał się ogromny, razy 5,50, no to jest 5500 przed opodatkowaniem, zostanie ci jakieś po prostu 4000, w zależności od sposobu rozliczania twojego, więc nie jest to takie po prostu sexy, więc ja stwierdziłem, że sam sobie to zrobię i w tym właśnie w taki proces to ubrałem. No i co? No i wydruk 1000 sztuk książki kosztował mnie 14 143 zł, czyli 14 zł i 14 groszy kosztował mnie wydruk jednej książki w drukarni. Redakcja tej książki, czyli właśnie poprawa stylistyczna, to 470 zł. Korekta tych arkuszy, ja nie miałem za dużo tekstu, więc ta korekta i redakcja była tania dość, bo korekta mnie wyszła 290 zł. Skład, czyli właśnie zaprojektowanie tej książki, jak ona ma wyglądać na danych stronach, kosztował mnie 2100 zł. No i sklep, ja wybrałem wtedy Shoplo chyba bodajże, no to na rok zapłaciłem 665 zł. No i projekt okładki 1230. Mogłem to zaoszczędzić, robiąc to samemu, ale nie chciałem po prostu popełnić jakichś błędów i gaf, tylko chciałem to zlecić po prostu profesjonalistom. Całość tej książki wyszła niecałe 19 tysięcy złotych, czyli można łatwo policzyć, że 19 złotych z każdej książki to jest po prostu koszty, które trzeba ponieść. Oczywiście tu jeszcze wchodzi VAT. VAT można mieć 5%, Czyli jeśli masz ISBN, czyli taki numer, który bezpłatnie możesz otrzymać, no to możesz być na, książki są na VAT-ie 5%. No i jeśli chodzi o podatek dochodowy, no to w zależności jaką formę opodatkowania masz, no to się rozliczasz. No i jak widzisz, tak naprawdę z 70 zł niecałych zostaje Ci 49 w tym przypadku. Odliczać jeszcze różne inne koszty, niech Ci zostanie 40 zł, a nie 5. To jest znaczna, znaczna różnica, czyli 40 zł razy 1000 książek, no to masz 40 tysięcy złotych, co jest zdecydowanie, myślę, bardzo fajnym wynikiem. No i zdecydowanie polecam Ci to przetestować, jeśli Twoim marzeniem jest wydanie swojej pierwszej książki. Przede wszystkim na pewno odzywanie się do swoich znajomych, po prostu wyjście z takiej swojej strefy komfortu, żeby poprosić ich, aby kupili to też w przedsprzedaży, to Cię po prostu podbuduje, napędzi Twoje działania i nie porzucisz tego projektu, jak wiele pewnie różnych projektów, które porzucamy. Mam ogromną prośbę, podziel się z tym podcastem, jeśli czujesz, że ten podcast dał Ci trochę coś dobrego lub Cię zainspirował do działania, to proszę udostępnij gdzieś ten podcast, będzie mi mega, mega miło. Standardowo notatki do tego podcastu znajdziesz pod adresem szkołafotografa.pl/006, jak szósty odcinek tego podcastu. No i tak jak wspomniałem, bardzo Cię proszę o to, czy jakie tematy Cię interesują, abym nagrywał tutaj na tym podcaście, ponieważ jest to podcast już bardziej taki, bardziej szerszy niż tylko fotografia. No i bardzo by mi było miło, gdybyś o tym mi powiedział, czy też powiedziała. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego podcastu. Życzę Ci ogromnego rozwoju Twojej pasji i wielkiej frajdy z tego, co robisz. Trzymaj się. Hej, pa.